Hej! To jest takie krótkie powitanko z początku tego cudownego dnia. Nie ma to jak rozgrzewka nad morzem. Ćwiczenia, bieganie w pięknym słońcu, w pięknym otoczeniu morza. Szum fal. No czy może być piękniejszy poranek? I kiedy się tak e, modlę tutaj, ćwicząc, to przypomina mi się to słowo e, z listu do Tesaloniczan, gdzie Paweł pisze: sam Bóg pokoju niech was całkowicie uświęca, aby nienaruszony duch wasz, dusza i ciało bez zarzutu zachowały się na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. I kiedy ćwiczę, kiedy biegam, kiedy ruszam ciało, to myślę sobie o tym, że w ten sposób też uwielbiam Pana Boga, bo dał mi sprawność, dał mi ręce, nogi, mogę się ruszać, biegać i od razu się lepiej żyje. Woo!